Peligroso jest o relacji pomiędzy mną a chłopakiem i w tym całym, w tej całej piosence śpiewamy o tym, że Malik jest takim moim starszym bratem. On też nawija o tym, że jest moim starszym bratem i że mnie chroni właśnie od takich ludzi, którzy chcą dla mnie źle i że ten peligroso.
Mhm.
Peligroso w ogóle, słowo peligroso znaczy niebezpieczny.
Mhm.
No i śpiewamy o tym, że mm, po prostu ten niebezpieczny chłopak nie jest dla mnie dobry i że on chce mnie uchronić przed, przed tym peligroso.
Mhm.
I o tym jest tak naprawdę cała ta piosenka. Też jest właśnie pisana na bazie bardzo emocjonalnej i o tym, że, że jest dla mnie jak taki starszy bratik, który, wiesz, jakby chroni i tak dalej, i tak dalej. I myślę, że dużo osób też może się utożsamiać właśnie z tym tekstem, że chce kogoś uchronić przed takim peligroso.
Mhm. Mhm. A czy Malik rzeczywiście jest taką osobą na co dzień? W sensie, że co by się nie działo w nocy, zadzwonisz do niego i on ci pomoże?
On jest taki, ale on ma w ogóle taką, wiesz, postawę. Ja <laughs> pamiętam, że ja weszłam kiedyś do studia i tak siedzimy, wiesz, z dupy po prostu ja siedzę na, na kanapie u niego w, w studio. My siedzimy i piszemy piosenkę i on mówi tak: Tita, masz jakieś problemy? Mówię, że nie, <laughs> że ci, a, że, a co? On mówi, że jak będziesz miał jakieś problemy, to zadzwoń, ja to załatwię. Mówię, okej, dobra, to już wiem.
Okej. To już teraz wiemy, że jeżeli ktokolwiek będzie niebezpieczny, kręcił się obok Viki, no to jakby sorry chłopaki, nie macie szans.
No to sorry chłopaki, starszy brat y, was załatwi.